Witajcie w kolejnym openingu na kanale. No trochę późno, ale te zestawy też przyjechały do nas niestety po premierze, więc no, więc nie było możliwości nagrania wcześniej tego filmu. Dzisiaj sobie otworzymy zestaw z aquadroidami. Jest to nowa jednostka do armii separatystów. No co, no przejdziemy sobie do otworzenia, omówimy, co jest tam w środku. Jak widzicie, już są nowe pudełka, zmienione grafiki. Tutaj zaznaczenie, że są cztery wersje językowe.
Mamy wyjętą zawartość, cztery podstawki. Podstawki są takiej samej wielkości jak droideki albo stapy. No, mamy w środku cztery modele. Także jak zwykle plakacik, instrukcji składania niestety nie ma. Trzeba sobie znaleźć P D F, a tutaj jest ukryty.
Tak, jak widzicie, nie dostaliśmy już plakatu, to tak wcześniej dostawaliśmy.
Tak. No i zobaczymy, co tam w wypraskach. Ok, mamy dwa zestawy wyprasek z droidami, czyli na każdej wyprasce po dwa droidy. To jest pierwsza wypraska i druga. Mamy trzy droidy po prostu i heavika, który się wyróżnia inną bronią.
No, więc wygląda na to, że jest sporo sklejania.
Tak, jest troszkę elementów. Twardy plastik.
No ale wciąż będzie pewnie mniej niż przy jakichś korach.
I co tutaj mamy? No tutaj mamy jeszcze
No karty, czyli to co najważniejsze.
dwa żetoniki.
No jeszcze żetony przed kartami.
Tak.
No.
Tutaj nowe żetony dla Red Player, Blue Player sobie A M G wymyśliło, że teraz będą. Także zaczną się pojawiać jakieś te żetony.
No tutaj dla nowych graczy jest to całkiem dobra opcja.
I mamy karty. Mamy karty od razu w wielu językach, także nas interesuje wyłącznie język angielski. I co? No początek może karta jednostki.
No to mamy te aquadroidy, jak widzimy są one ground vehicle, czyli pojazdami tymi naziemnymi, co może być dosyć zaskakujące, bo można powiedzieć, że wyglądają jak mm, truperzy. Jest ich trzech w oddziale bazowo. Mamy tutaj trzy punkty życia na model. Nie psują się, no bo będą po prostu ginąć. Mamy serżowaną kostkę y, obrony białą i serczowanie w ataku. Poruszają się prędkością jeden.
No i tutaj co mamy? Walka wręcz jest czerwona kostka na model z Impact jeden, strzelanie na zasięg jeden trzy, dwie kostki czarna i biała. Co przy trzech modelach daje nam taką samą pulę jak pająki jonowe.
Tak, no i tutaj mamy jeszcze upgrade'y, które możemy wziąć do tego unitu. Jak widzicie, kosztują sześćdziesiąt pięć punktów, także jest bardzo tani, zwłaszcza jak na Heavika. I możemy wyposażyć ich tylko w, no, w tego dodatkowego właśnie heavy upgrade'a i w koma jakiegoś.
I proste keywordy, A I Attack Move, Armor dwa, czyli są opancerzone, infiltracja.
No i infiltrację. To jest ta nowa infiltracja, więc bardzo przydatna.
Tak. To powoduje, że wystawiamy ich po prostu na krawędzi naszej strefy i zasięg trzy to jest często już możliwość ostrzału, ewentualnie poruchu.
Tak, no i tutaj za dwadzieścia osiem punktów możemy dokupić heavika.
No i mamy kartę upgrade'u. Tak. Zmiana jest taka, że karta upgrade'u jest tej samej wielkości co karta jednostki. Mnie się to osobiście nie bardzo podoba, bo to jest bardzo nieporęczne, tym bardziej, że
No, będzie ciężko to na turnieje wozić.
większość tej karty zajmuje nic, tak, czyli symbol.
No,
No ale przechodzimy do Heavika. Mamy tylko to do wyboru jednego, zasięg jeden trzy, strzelanie, czerwo-, dwie czerwone, biała kostka, impact dwa.
tak, oczywiście tutaj, że unit konwertuje, no to są to dosyć dobre kostki.
Tak jest.
No ale jak widzicie, jak to się prezentuje, no nie wiem po co taka zmiana, ale zrobili tak. Jeśli chodzi o samą jednostkę, to będzie ona, myślę, świetnym los blokerem dla naszych pozostałych jednostek w grze.
Tak jest. Może od razu pokażemy, jak to wygląda. Bo mamy już sklejone z drugiego pudełka.
No bo tutaj, że to heavy, to trzeba dwa grać.
Tak jest, także
Tak, tu jest pod, podstawowy oddział i heavy.
podstawowy oddział i Heavik ma ewidentnie inną broń, widać na nim.
Tak, no i dla porównania możemy dostawić jakieś jednostki, żeby zobaczyć, jakie są duże.
Tak, i teraz zobaczcie, jak wygląda droid B jeden przy nim i Bosk.
Tak.
Tak, i jak wygląda droideka, która jest na takiej samej podstawce.
No.
Także można śmiało to z tyłu schować
A że...
i maszerować za aquadroidami, będąc bezpiecznym. I w odpowiednim momencie wyjść do przodu i atakować.
No, a że Już wiedzieliśmy, że to jest taka sama podstawka jak droideki, to sprawdzaliśmy, że można w kohezji ustawić ich w czterech w takiej linii, bo nie było to pewne, ale, ale można.
Tak jest. Stawiamy, stawiamy sobie lidera tu lub tu i zasięg stąd tu jest poniżej połówki, czyli mogą stać w takiej właśnie pięknej linii.
Tak, więc dwa takie oddziały będą zasłaniały dosyć dużą część pola bitwy i myślę, że tutaj będzie to naprawdę dobra zasłona. Będą zgarniali na siebie trafienia. Należy uwzględnić, że tam te trzy rany, czyli zazwyczaj będą to cztery przechodzące hity już przez armor, będą powodowały śmierć jednego modelu. Natomiast ten Armor dwa tutaj naprawdę będzie pomagał w tym, żeby ta jednostka mimo wszystko była przeżywalna. Należy też podkreślić, że pełen oddział z dokupionym heavykiem to jest siła strzelania prawie jak A T S T. Mamy tutaj zamianę jednej czerwonej na jedną białą kostkę, więc myślę, że dopóki żyją wszystkie modele, to będzie to dosyć solidny ostrzał, chociaż tak naprawdę lider z heavykiem też będzie w stanie coś tam, coś tam sobie postrzelać.
Tak, no, dzięki, dzięki filtracji, takiej większej podstawce jesteśmy w stanie w pierwszej turze strzelić po prostu pełną pulą, no a potem to już zależy, ile nam tam dotrwa dalej, to, to będzie różnie, ale fajnie mogą właśnie robić za ochroniarzy, czyli przeciwnik będzie musiał tutaj strzelać, bo nie będzie miał wyjścia, po prostu nie będzie widział modeli schowanych z tyłu.
Tak, myślę, że tutaj polubią się na pewno z jednostkami takimi jak Dooku, Maul czy Ventress, generalnie tymi cennymi użytkownikami mocy, którzy gdzieś tam te dużo punktów kosztują i czasem nie mają gdzie się schować, no to mamy przenośną ścianę teraz w tej armii.
Tak jest, nawet jeżeli zostają dwa modele, to powiedzmy takiego Dooku czy Boska jesteśmy w stanie tak ustawić w ten sposób, żeby nie było możliwości do niego strzelania.
Tak. No i tutaj jeśli ktoś zastanawia się, z czym połączyć aquadroidy, to wrzuciłem już taką proponowaną przeze mnie listę na kanał, więc kto nie widział filmu, to odsyłam do tego filmu, możecie sobie obejrzeć i czymś takim zaproponowanym przeze mnie zagrać. Są też już warianty, żeby grać bez heavika, próbować grać właśnie trzy modele jako przenośną ścianę. Będziemy wszystko tam testować i sprawdzać, czy warto jest ich wystawiać właśnie w tym wariancie po prostu trzech gości, czy jednak warto tego heavika gdzieś tam zawsze dokupować, ze względu na to, że to będzie dosyć niski koszt nawet z tym heavikiem i może być, może się okazać, że warto. No, jeśli testowaliście już to sobie na zasadzie takiej, że podstawialiście droideki zamiast tych aquadroidów, to możecie dać znać, czy już graliście, co myślicie o tej jednostce, czy to jest to, czego się spodziewaliście, czy jednak mieliście nadzieję, że tak powiem, na coś więcej. Piszcie też, jak wam się podobają nowe grafiki, karty, Czy jesteście fanami tej zmiany, że są teraz takie ogromne, czy jednak jesteście antyfanami tej zmiany? I też o tych żetonach możecie pisać, jaka jest wasza myśl, czy cieszycie się, że teraz będzie Blue Player miał oddzielny żeton, jak to wpłynie na przenoszenie tych zestawów na turnieje, bo możliwe, że będzie wymóg z czasem, że musimy mieć te dwa różne zestawy żetonów.
No, myślę, że, myślę, że nie będzie wymogu, bo żetony teraz są dopuszczane w każdej formie, więc własne jakieś produkcje są w grach, więc myślę, że tutaj nie ma co straszyć niepotrzebnie.
No, zobaczymy, co A M G wymyśli. No, na mistrzostwach kazali mieć oficjalne, więc zobaczymy. No, także piszcie, co o tym myślicie. I w tym filmie to już będzie wszystko. Także zachęcam do zostawienia łapki w górę, subskrypcji na kanale, odwiedzenia fanpage'a na Facebooku oraz Instagrama. Wszystkie linki macie standardowo w opisie, także dzięki i do następnego filmu.